Hej, tym razem będzie nietypowo, bo zagram Wolfensteina trzy D. Jest to strzelanka stworzona w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku przez I D Software. No i jest to prekursor tego rodzaju gier, nazywanych później Doomopodobnymi, mimo że Doom nie był pierwszą tego rodzaju grą. No i zobaczymy, jak ja sprawdzę się w tego typu zabawie. No. Mówiłem wam nieraz, że w grach zręcznościowych jestem bardzo kiepski. Tutaj zamierzam grać do pierwszej śmierci i powiem wam tak na ucho, <laughs> że to moje drugie podejście, ponieważ za pierwszym zginąłem na samym początku. <laughs> Także no, chciałbym, żeby ten film miał przynajmniej kilka minut. Może tym razem uda mi się szybciej, szybciej, dłużej pozostać przy, przy życiu. No ale zobaczymy. Ten wstęp... A, niech trochę pogra muzyczka. Zobaczymy grafikę, która będzie wyglądała nieco lepiej niż ta w grze, bo te postacie nie są aż tak szczegółowe, nie wyglądają aż tak dobrze jak tutaj. No ale dobra, przechodzimy do rozgrywki. Tak jak powiedziałem, gram do pierwszej śmierci. Pierwszy epizod wątpię, bym przeszedł całą grę <laughs> bez zgonu. Czy mogę zagrać tatusiu? Nie. Nie krzywdź mnie też nie, ale też nie będę inkarnacją śmierci. Myślę, że trzeci poziom trudności będzie wystarczającym wyzwaniem dla mnie, co zresztą się potwierdziło <laughs> w pierwszym podejściu do nagrywania. Zginąłem chyba około czwartej minuty. No a jednocześnie nie będzie ponad moje siły. Zobaczymy. Startujmy. Nie wiem, czy tutaj się da łazić w prawo bądź w lewo bez takiego krążenia. Ja tego nie potrafię, ale może damy sobie radę i w ten sposób. Tutaj mamy jedzenie. Zdaje się, że, że ten kurczak dodaje dziesięć punktów do straconej energii. Nie możemy mieć powyżej stu punktów zdrowia. Natomiast tutaj mamy też sylwetkę naszej postaci. Jeśli oberwiemy, no to pojawia się krew. To jest dość realistyczny widok. Na razie spokojnie sobie radzimy. Mamy sto punktów. No ale zaczną się schody. Tutaj pieski. Pieski też mogą napsuć nam sporo krwi. Generalnie w tej grze zbiera się tylko, zdaje się, że tylko. Może też zbiera się klucze później, już nie pamiętam, grałem w to bardzo, bardzo dawno temu.
O, piesek jest. Zastrzeliliśmy? Chyba nie. Zbiera się głównie naboje, posiłki, chyba klucze też, ale także zbiera się kosztowności. No i to właściwie są główne rzeczy, które można tutaj zyskać. No tak, zdaje się, że w tym miejscu zginąłem. No właśnie ten mnie zabił. Bo byłem bardzo blisko niego, a strzał z bliska zabiera bardzo dużo zdrowia. Mam lepszą broń, to jest dobra wiadomość. Taka apteczka aż dwadzieścia pięć punktów potrafi nam odzyskać. No i w każdej... Oj, na każdej mapie są sekrety. Yy, czyli takie miejsca ukryte. Na przykład jeśli wciśniemy obraz dany, no to może się tak zdarzyć, że za nim jest ukryte przejście. O, tu mamy kosztowności. Yy, dzięki kosztownościom, zbieraniu ich dostajemy punkty. Ech, no, mam nadzieję, że wielu fanów tego typu rozgrywki <laughs> tutaj nie zajrzy. Na przykład Witchhaven, Witchhaven, bo... Wow, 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 wow. Bo obawiam się, że mm, po tym, co by zobaczył, <laughs> mógłby stracić do mnie wszelki szacunek. No ale wiadomo, czasem trzeba też spróbować swoich sił w innego typu y, zabawie niż się to robi zazwyczaj. Tym bardziej, że to nie jest jakiś, jakaś seria, tylko pojedynczy film. No chyba że nie zginę przez całą rozgrywkę, no to nie zamierzam siedzieć do piątej rano. Tutaj sprawdzam, czy nie ma aby jakiegoś ukrytego przejścia, ale... Uff. Ale na razie nie. Chociaż wydaje mi się, że jeszcze, jeszcze na pewno co najmniej jedno gdzieś będzie, tylko nie wiem gdzie. Kurczę. Dobra. Tam jest gamoń. Wow, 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 wow. <laughs> Tu? Nie. Widzicie, że strzały z bliska, no to już nie przelewki. No i oprócz takich zwykłych przeciwników pojawiają się też przeciwnicy specjalni. No ale boss jest typowy dla gier zręcznościowych. Nie jest to jedyny tego rodzaju tytuł, w którym pojawiają się specjalni przeciwnicy. No.
Tutaj jest dużo, dużo tych różnych korytarzy i można czasem pobłądzić. Tylko tak, skąd ja przyszedłem? Już nie pamiętam, widzicie. Trzeba tutaj dobrze zapamiętywać drogę. Zdaje się, że tutaj byłem. Tu byłem, więc idę w przeciwną stronę. Oczywiście ogarnianie tele-, terenu, poziom zaawansowany, jak to zwykle u mnie bywa. Idę w tamte drzwi, bo w tamte drzwi jeszcze nie wchodziłem na sto procent. I tutaj jest apteczka, więc mogę iść na przeciwległy koniec i tym razem wejść tutaj. O, to już będzie koniec poziomu. Czyżbym przeszedł pierwszy poziom bez straty życia? Tak jest. Brawa dla mnie. dwadzieścia procent to znaczy, że było pięć sekretów, znalazłem sześćdziesiąt pięć procent skarbów. No i pewnie zaczną się schody. W poziomie numer dwa. No na razie pieski. Pieski biegają zygzakiem, ale to właściwie <laughs> jest nie, nieistotne w tym przypadku, ponieważ one nie zrobią mi dużej szkody. Chociaż ten piesek mnie pogryzł, bo straciłem aż dwadzieścia dwa punkty. Poza pieskami nikogo tutaj chyba nie ma. Ale należy się mieć na baczności, bo nawet pieski potrafią rozerwać człowieka na strzępy, a jeśli by już tu był przeciwnik i strzelił z bliskiej odległości, to by nie było dobrze. Wow! Muszę się wycofać. Oni też czasem otwierają drzwi. No, wytrzymały gamoń. Uff. Myślałem, że kwiatek to przeciwnik. Nie wiem, czy słychać ten wiatr za oknem. Nie mogę tak stać. Okej. Widzę, że plansza jest zdecydowanie bardziej rozległa niż w poziomie poprzednim. Wow.
No. Ilu was? Sam to otworzysz. No właśnie. To jest najgorsze, jeśli się strzela w przeciwnika, a przylezie jakiś z przeciwnej strony jeszcze. Taki strzał zza pleców potrafi zabrać nawet połowę pełnego zdrowia. No i to nie jest miłe, to nie jest przyjemne. No tak, tak się rozglądam. A gdyby tam był przeciwnik w którymś z rogów, to już by było po mnie. Ale na szczęście tutaj odzyskałem trochę zdrowia, to jest ważne. Przypuszczam, że tutaj mogą już być jakieś klucze, ponieważ ta plansza jest chyba zbyt rozległa, żeby po prostu prowadziła od startu do mety bez mm, jakichś dodatków, czyli zbyt dużo jest rozgałęzień, by nic w nich nie było ciekawego. Tak mi się przynajmniej wydaje, ale zobaczymy. Na razie jestem lekko zestresowany, powiem wam szczerze. A, czyli w sumie są takie dość duże sale. No i gdzie teraz? To jest to samo wszystko, tak? I to też będzie ten korytarz? Nie. Ale tutaj nic nie ma, tutaj już byliśmy. Dobra. Będę błądził, ja zawsze błądzę. Jeśli jest dużo korytarzy, to nie, niestety nie mam w ogóle orientacji w terenie, w przestrzeni. Tak, dobrze, że za mną nie było drugiego. Już by był mój zgon. Ojej, prawo czy lewo? Okej, nie było tragicznie. Węszę tutaj jakieś ukryte przejście. Ale może źle węszę. Niestety nos mnie często zawodzi. W tę stronę czy w przeciwną? No dobra, nie będę tak na oślep szukał tych przejść. O, ten, ten w niebieskim sweterku to już jest nie lada... O kurczę. Potrzebuję czegoś do jedzenia. Jeszcze żyję. Ale kluczowe jest tutaj stwierdzenie jeszcze.
Czemu nie ma jedzenia? Mam rozkwaszoną twarz, jak widać podbite oczy, krwawie z ust. Oj. O kurczę. <laughs> Zabawa w kotka i myszkę, tak. Skarby! Nie chcę skarbów, chcę zdrowie, chcę jedzenie. Uff, widzicie, tak to jest, moi drodzy, jak Wicek gra mm, w strzelankę. Jakąkolwiek. Na pewno gdybym zapisywał grę później, wczytywał, no to byłoby lepiej, ale nie jest. No niestety, także to by było na tyle w Wolfensteinie trzy D. Myślę, że warto było się sprawdzić. Przeszedłem jeden poziom bez śmierci, w drugim niestety nie dałem rady. Oczywiście wiadomo, nie mam nawyków związanych z tego rodzaju rozrywką wypracowanych, także moja gra była zapewne bardzo amatorska i tak wyglądała. Wszelkie osoby, które sobie cenią prawdziwych wymiataczy strzelankowych, oczywiście serdecznie przepraszam, no ale po to są tego rodzaju gry, żeby także mogły w nie grać osoby będące niedzie- niedzielnymi graczami w tego rodzaju właśnie tytuły. No dobra, <laughs> dość gadania. Napiszcie może, co sądzicie o moim skillu, o moich umiejętnościach. Chętnie przyjmę krytykę, bo mało jej w pozostałych filmach, <laughs> więc może tutaj będzie jej więcej. A na teraz to już wszystko. Do usłyszenia. Pa, pa.